Siemanko, siemanko w kolejnym odcinku kariery Midtjylland na moim kanale. No i dzisiaj skończyłem sobie pierwszy sezon. Mamy, oj, walnąłem mikrofon, sorry za to. Mam 5 punktów więcej niż Kopenhaga. Jak nasze morale są dobre, nie będę tutaj szedł na konferencję. Mam nadzieję, że wygramy. I wygrywamy 3-2. Brynhildsen dwie bramki, Olson jedna. No i kapitalnie rozpoczynam ten odcinek, bo dzięki temu mam już 8 punktów przewagi nad Kopenhagą. Pamiętajcie, że jeśli Wam podoba się ta seria, możecie zostawić łapkę w górę, suba na kanale, a ja lecę dalej. Podczas wywiadu dowiedziałem się, że Schmeichel ma kontuzję. No i wypada na 4 tygodnie. To nie jest dobra wiadomość dla naszego zespołu. Tutaj dobra, jakieś wypożyczenia tych naszych młodych piłkarzy. Cho nie zagrał, ale no Brynhildsen zagrał tak dobrze, chłopie, że ty się nie wiesz, że nie grasz. No niestety Schmeichel kontuzja, musimy tutaj dać drugiego bramkarza. Mamy trzeciego bramkarza? Mamy, dobra. No więc trochę kontuzji. Rodriguez w ostatnim odcinku, teraz Schmeichel, więc no nie jest najlepiej, ale mamy przewagę w tabeli, to jest moim zdaniem najważniejsze. Tam było 5 punktów? 5 punktów nad tymi mamy, dobra. No dobra, no mniejsza z tym. Najważniejsze, że nadal mamy tą przewagę. Wypożyczenie do Ipswich Town. Olesen. Dobra, idź do Anglii. Co ja tam będę wnikał? Idź do Anglii, rozwijaj się, zobaczymy, co z tego będzie. A i w ogóle meczy jest do końca. Nie wiem, że to się potem dzieli jeszcze na grupę mistrzowską, a to ostatni mecz i potem idzie grupa mistrzowska i spadkowa, 3 dni do meczu naszej duńskiej. Może coś w drugim sezonie, jakiś storyline wymyślę, czemu by nie. Po tym pierwszym, Kiary do Boavisty. Dobra, Portugalia, spoko kierunek. Mam nadzieję, że Kiar tam będzie grał. Może wymyślimy jakiś storyline na drugi sezon. Czy będę grał mecze, też zobaczymy. Może będę grał w europejskich pucharach, bo chciałbym Midtjylland wygrać europejskie puchary. Ale wiecie, nic na siłę tam, na spokojnie będziemy grali. Dobra, ostatnio narzekał Cho, że nie gra, ale gra kapitalnie nasz Brynhildsen. Damy sobie Bergvalla, bo czemu by nie? I tu raczej bez większych zmian, choć ten Medina ostatnio jest słabej formy. Dajmy zagrać Osorio. No i dobra, zobaczymy, jak nam wyjdzie w tym spotkaniu. I 3-1 Brynhildsen, Maroni, Martinez. Wszyscy zagrali dobrze, więc nie idę na konferencję. Najwyżej w następnym meczu zrobimy konferencję. 3 punkty na naszym koncie i coraz bliżej Mistrzostwa Danii. I tak, to jest podział na grupę mistrzowską i spadkową. Będzie 10 spotkań, będzie pewnie 10 spotkań, mecz i rewanż. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11? 11 spotkań?
Czyli tu nie ma tak, że gramy tylko z tymi drużynami, czyli ze wszystkimi gramy. Trochę dziwne, ale dobra, mniejsza z tym. Następny mecz Nordsjælland. Olson wypożyczony. Może jakiś storyline sobie wymyślimy, że przyjdzie jakiś, wiesz, fajnie budują tą drużynę, przyjdzie jakiś ten jakiś sponsor, no, nazwę sponsor, skał dostępny, a nie wiem, gdzie cię wysyłać. Cię wyślemy na podbój Finlandii. To jest Rosja, fu. Podbój Finlandii, że przyjdzie jakiś, nie wiem, udziałowiec, który kupi jakieś udziały w klubie, no i będzie chciał na przykład coś wprowadzić. Tak patrzę na sobie moich piłkarzy. Ja mam dużo piłkarzy tak trochę kupowałem z Ameryki Południowej, że może tak pójdziemy, wiecie, w kierunku ściągania jak najwięcej piłkarzy z Ameryki Południowej. Tu mam takiego Nevertona, więc bym musiał, tutaj mam Ruiza, musiałbym, czy Ameryki Południowej, Ameryki Północnej, ogólnie całej Ameryki, że byśmy właśnie w tym rejonie kupowali piłkarzy. Będę musiał sobie przejrzeć jakieś listy no, ogólnie piłkarzy z tego regionu, ale wiecie, że jest taki trochę, że przychodzi nowy właściciel, kontynuujemy swoją politykę, ale żeby tak trochę bardziej zerkać na Amerykę Południową, Amerykę Środkową czy Amerykę Północną. Coś w tym stylu może wymyślimy, czemu by nie. Myślę, że to by było dobry pomysł na Midtjylland, bo ponieważ no tutaj trochę już sprowadziłem też piłkarzy, wiecie, z Ameryki Południowej. W ogóle przejrzymy sobie kadrę, żeby to miało ręce i nogi. Mamy jednego Brazylijczyka, Paulinho. Jeden Brazylijczyk. Korea, Dania, Szwecja. No też dużo Skandynawów mamy. Urugwaj 2, 3, 4, 4. No dużo ma Skandynawów. 5, 6, 7, 8 na wypożyczeniu. No i Obama też na wypożyczeniu, ale jest 9. No więc dziewiątka. Albo pójdźmy sobie w taki sposób, że bo to tak trochę z tą samą Ameryką może być nie do końca, bo mamy dużo piłkarzy ze Skandynawii. Idźmy w piłkarzy ze Zawsze się mylę, czy Dania należy do Skandynawii. Zawsze mi się, że to jest Norwegia, Szwecja, Finlandia. Teraz go wam, no, mogę się mylić, możecie mi poradzić w komentarzu, bo nie będę sprawdzał. Jak to wygląda ogólnie? Zawsze mi się wydaje, że Dania należy do Skandynawii i zawsze wiem, że albo należy, albo nie należy i ja się zawsze mylę z tym, że raz twierdzę, że się należy, raz twierdzę, że nie należy i zazwyczaj się właśnie mylę w tej sytuacji. Więc to możecie mi dać znać w komentarzu, albo sam sobie potem sprawdzę.
Może my obierzemy taki kierunek, wiecie, skandynawski z Ameryką Południową, że będziemy kupować zawodników z Ameryki Południowej i ze Skandynawii. Będziemy tak budować ten zespół. Czemu by nie? To nie jest takie głupie nawet. Wiecie, Dania, Finlandia, Szwecja, Norwegia, Ameryka Południowa, dużo krajów. Myślę, że znajdziemy dużo fajnych piłkarzy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Myślę, że spoko pomysł. Czyżby Rodriguez już wrócił? Fajnie jakby wrócił. Rodriguez, tęsknimy za tobą. No jeszcze nie wrócił. Jeszcze nie wraca. Kolejny mecz Nordsjælland. Dokładamy wypożyczenie. Ja nawet nie patrzę, gdzie ich wypożyczam, ale do Chin. I Lassen do Hull City. Oj, sorry, walnąłem w mikrofon. Patrzyłem, co mój pies robi po prostu. No i dobra, rozpoczynamy fazę mistrzowską z Nordsjælland. Tak wygląda. Tym Anders by był spoko. Ja właśnie muszę sobie patrzeć na piłkarzy z Danii. Olson trochę zmęczony, niech zagra Sorensen. Gikowicz mnie narzeka ostatnio, niech zagra Nypan. A co? Zaryzykujemy z tym Nypanem. No i co? Moim zdaniem odkąd zmieniłem środek obrony, gramy lepiej, jeśli chodzi o Oli i Leopolda. Niestety Brinhelsen czerwona kartka, ale wygraliśmy to spotkanie, pomimo że graliśmy o 43 minucie, o 43 minuty w osłabieniu. Więc no wygrywamy bardzo ważne spotkanie. Ja idę na konferencję prasową. No jesteśmy po konferencji. Madsen dogadałem. Elo. Idźcie tam sobie, chłopaki. Dziękuję za ponowne włączenie. Czo spoko, musiałeś zagrać, to zagrałeś. 2 dni do kolejnego meczu, więc bardzo ciekawie. Rotacja będzie ważna moim zdaniem w tym momencie sezonu. No i co? Myślę, że w drugim sezonie, jak będą jakieś europejskie puchary, czasem sobie jakiś mecz zagram, albo jakiś derbowy w lidze duńskiej. No bo jeśli wygram teraz mistrzostwo, to mistrzostwo będzie fajnie, jednak na symulacji coś też potrafię. A będę chciał właśnie zagrać w tym mecz, no bo buduję drużynę, ja lubię grać, ja chcę sprawdzić, jak ta drużyna gra. Damy tego Ruda, damy Kiara na ławkę, czemu by nie. Nypan nie zagrał źle, ale nie zagra sobie Bergvall. Tutaj zaryzykujemy, niech zagra sobie Slotsager, Medina zagra Osorio. No chyba nie przegramy tego. 1-1. No niestety Czo nie trafia karnego, ale strzelił gola, tylko remis. No nie jest to jakiś najlepszy wynik. Slotsager słabo, Bergvall zagrał słabo. Tutaj Liter zagrał słabo. No ogólnie słaby mecz zespołu. Ale na szczęście Kopania to jeszcze dopiero zaczęli to spotkanie. Już myślałem, już się cieszyłem. Ile ma punktów nad Kopenhagą? Mamy sporo, sporo. 9 punktów przewagi nad najsilniejszym moim zdaniem rywalem, czyli Kopenhagą. Więc Jest szansa na mistrzostwo i to bardzo duża. <clears throat> Raport o juniorach. Witamy w Danii, ale ja chcę jakieś, wiecie, topowe talenty, choć nie mam topowych scoutów. Nie, ten jest topowy. Ale słabo. Madsen dogadałem. Elo. Walczymy, czy Portugalia, nie, czy Hiszpania, czy Italia. Właśnie sobie gram taką dla siebie karierę poza YouTube'em. Może jak ją nagram w całości, sobie zagram, wszystko tam osiągnę, to wstawię taki filmik z podsumowaniem jej, bo czemu by nie. Kolejny piłkarz schodzi, to Renato Fernandes. Renato Fernandes do Chin. Więc bardzo ciekawe, ale niech idzie. Niech tam sobie chłop idzie. Irlandia Północna, no sorry, nie chcę być waszym trenerem reprezentacji. I kolejne wypożyczenie Lucas Lassen do Hull City. No więc od nowego sezonu tam będą grali panowie. 6 kwiecień. Gramy mecz bardzo ważny z Kopenhagą. No jeśli wygramy, to bardzo blisko jesteśmy mistrzostwa. Jak morale? Dobra, możemy grać. Brichinsel nadal nie gra? No to na dwa mecze jest czerwona kartka? No dobra. Nypan na ławkę. Nie zmieniamy. Lee trochę nie ma siły. Dziwne. No i przegrywamy 2-0. Højlund, Aetem i Oskarsson. No słaby mecz całego zespołu. Zaraz o tym trochę więcej. Trochę morale mojego zespołu. No niestety taka porażka, która moim zdaniem nie powinna się zdarzyć. Schmeichel może grać, więc to też dobrze. I 6 punktów przewagi nad Kopenhagą, która aktualnie ma super bilans. Wygrywałem wszystko. Kasper, wracaj. Tak, na środek obrony. Lubię to, że nagle nie widać piłkarza. Kasper, wracaj. Walczmy o to mistrzostwo. W ogóle chyba mecz za meczem jest, co nie? 5 dni? 6 dni, dobra, to zdążą odpocząć. Brichilsen musi w końcu zagrać, chłopie, bez ciebie to nie istniejemy trochę w tym ataku. No i bez Luciano Rodrigueza. Nikola Madsen. Nikolaj Madsen. Nikola. Madsen, witamy cię w Portugalii. Nie, to Hiszpania będzie, to Hiszpania. Dobra, pełne skupienie. Najważniejsze, żeby wygrywać chyba już wszystko do końca, bo no Bradby też ciężki mecz, ciężki rywal. Luciano Rodriguez jest w szczytowej formie, ale on ma chyba kontuzję jeszcze, czy nie? Wiem, że Kasper... Muszę zobaczyć, no bo jeśli Luciano może grać, to musi grać. No nie. 5 tygodni jeszcze, no to Luciano nie pogra. Nasza perełka. Mecz z Bradby, ja pójdę na konferencję, by pobudzić naszych piłkarzy przed tym spotkaniem.
Co nam tam powiedzą?
Oh, thanks, guys. We're going to get started with the questions any minute now.
Ma trudny okres, mecz już się kończy. Dobra, trochę zjechałem piłkarza przed... O kurde, co ja robię? Przepraszam. Powalczmy do końca. No, zniszczyłem trochę morale przed tym meczem. Ale wiecie, może to podbuduję, ale Gikowicz nie zagra. Gikowicz mnie rozczarowuje, narzekał często, jest rozgoryczony. No dlatego zagra sobie Bergvall, który nie jest rozgoryczony. Dobra, wygrajmy to spotkanie, ladies and gentlemen. No i 1-1. Olson! Przejdźmy na konferencję, nie zobaczyłem trochę ocen, ale trochę się zirytowałem. No, tam widzimy, że Kopenhaga gra z tym drugim silnym rywalem.
Just a moment of your time.
Pierwsze mecze są najtrudniejsze. Dobra, jednego punktu się spodziewałem. Musimy ciężej pracować. No, Gabi Lopez musi jakoś swoich piłkarzy podreperować.
Thank you for
Już tylko 4 punkty przewagi. Kolejny ciężki rywal. Ogólnie mamy teraz ciężkie same spotkania z samymi najlepszymi drużynami. No więc no trochę jest ciężko, ale to nie oznacza, że mamy przegrywać. Mamy przegrywać, bo moim zdaniem nasza drużyna jest silna. Co miesięczny raport, zobaczmy sobie z Finlandii. Hamalainen. Jak Hamalainen? W Ekstraklasie grał Hamalainen. Był taki piłkarz Hamalainen. Grał dla Legii, Lecha Poznań, więc wynik był rozczarowujący. Rozczarowujący był, ale żeśmy nie stracili mistrzostwa. Potem znowu Kopenhaga. Musimy wygrać ten mecz. Idziemy budować morale, no będziemy murować.
Okay, welcome everyone.
Obym znowu nie zepsuł morali jak ostatnio.
We'll be starting with questions now.
Jesteśmy gotowi. To kolejny mecz i tyle. Dobra. Jesteśmy lepsi, to będzie otwarte spotkanie. No ale musimy wygrać, bo następne spotkanie z Kopenhagą. Ja tu ogólnie dam sobie za Gikowicza Sorensena. No Medina nic nie gra ogólnie. Trochę rozczarowany. Osorio niech zagra. I jedziemy, musimy wygrać. Wygrać. 3-1 przegrywamy. No Li coś ostatnio gra fatalnie moim zdaniem. Chyba Li usiądzie na ławce, ale 3-1. My stracimy to mistrzostwo zaraz. Zaraz nas Kopenhaga przeskoczy. Jeszcze z nami wygrają to już w ogóle. No, fantastyczna forma.
Just a couple of questions for you.
Chłopaki, bo ja zacznę być niemiły na tych konferencjach. Będę rzucał ręcznikami. <laughs> No bo znowu jest tak jak w ostatnim odcinku, że był kryzys, który uratowałem.
Thank you.
Kopenhaga już ma tylko pół straty. 2 dni do meczu, fantastycznie. Luciano Rodriguez, wróć, no wróć chłopie, bo ciężko bez ciebie. Idziemy na konferencję. Kopenhaga wygrywa wszystko, co nie? Tak jest. Kopenhaga wygrywa wszystko, a my nie.
Okay, guys, we're ready.
Musimy wygrać i kropka, no musimy wygrać. Bo nic nie ma gorszego niż strata prowadzenia, gdy przez cały sezon jesteśmy najlepszą ekipą. Ogólnie widzę, prowadzimy tą grę. Bym nie chciał odpadać, przegrać. Dobra, co musi zagrać? By mnie zawodzić. Bergvall. Dobra. Ingason. Wygrajmy to, panowie, proszę was. 3-1. Ja pitole, no. Co się dzieje z tą drużyną? Nie mam pojęcia. Ale w takiej sytuacji zaraz przegramy to mistrzostwo i tyle, no bo mamy fatalną tą
Just a quick couple of questions.
mistrzowską fazę. Jest mecz i rewans. Mecz i rewanż.
No further.
Trochę źle to wcześniej przeczytałem. Patrzcie, 3 porażki mamy w fazie mistrzowskiej, a 3 porażki mieliśmy do fazy zasadniczej, więc jest kryzys. Kryzys, którego nie możemy wyjść. Mecz za 2 dni, więc fantastycznie. No, musi się ratować Kostucha, nie ma innego wyjścia, ale stracę mistrzostwo zaraz. Co chce grać? Co sobie zagrasz? Co sobie zagrasz? Zagra sobie Osorio. Gikowicz jest niezadowolony. Leopold nie ma siły. Ingason musi zagrać. I zagra sobie tutaj Bak. No proszę, wygrajcie to 2-1 Osorio i Marony, więc jest dobrze. Wygrywamy chociaż to spotkanie. 3 punkty wędrują nasze konto, więc na szczęście jak coś Kopenhaga nam nie ucieknie. No nadal mają jeden punkt więcej, tak? Ja przegoniamy, nie, jeszcze Kopenhaga nie grała, ale Kopenhaga ma kapitalną serię. 6 zwycięstw na 6 spotkań tej fazie mistrzowskiej. Oj, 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 coś morale strasznie spadły. Zaplanowane spotkanie. No proszę. No proszę. Jakby się to skończyło zwolnieniem, to by było ciekawie. Jakie są zadania w ogóle? Co nie spełniłem? Dobra, wysoki priorytet. Nie mam komu dać zagrać. No tak, najwyższy. Nie wygram ligi, to mnie wypieprzą po prostu i tyle. Wcale mi się nie dziwię. Wszystko układało się dobrze do fazy mistrzowskiej, w której nam idzie kompletnie beznadziejnie. Dobra. Ten Czon nie strzelił ostatnio gola, nie, więc szansa na Brichinsena. Atmosfera musi być jak najlepsza. Trzeba iść na konferencję. Gabi Lopez.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Morale są słabe trochę. Nic nie zmienia. Trzeba podbudować. Nie mam wytłumaczenia. Dobra. Może i nie mam, ale Osorio musi zagrać. Osorio strzelił gola. No Medina to na razie takie rozczarowanie. Osorio. Niech zagra Sorensen. I niech zagra Ingason.
Dobrze, panowie, damy radę. Damy radę. Na 3-1. Uff, ja myślałem, że jestem po lewej stronie. Maroni dwie bramki, Brinhelsen, więc naprawdę jest dobrze. Wygrywamy kolejne spotkanie. Tylko żebyśmy za późno nie zaczęli wygrywać. Tak jest, wypieprzcie mnie. Kopenhaga, proszę, przegrajcie. Kopenhaga, błagam. Ja błagam, bo mnie wyrzucą. Wyrzucą mnie na bank. No to będzie szybka seria, jak mnie wyrzucą. Chyba nie wyrzucą mnie, wiecie, przed końcówką sezonu, bo to by było trochę głupie. Ale to jest EA Sports, gra od EA Sports. Luciano, możesz już wrócić. No, choć Maroni gra naprawdę dobrze, 10 dni. Zawodnik wraca. Maroni gra naprawdę dobrze. Dobra, musimy wygrać. Jest konferencja, jest, idziemy na konferencję. Ostatnio przegraliśmy z nimi.
Okay, thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Dobra, Paulinho. Sorry. Zagra sobie inny piłkarz za ciebie. Może być różnie, ale będzie super. Wygrywamy wszystko do końca sezonu. Liczymy, że Kopenhaga będzie przegrywać. Zagra sobie Bak. Zagra Bergvall. Zagra Osorio. No ja was proszę, wygrajcie. No i przegrywamy 2-1. O co chodzi z tą drużyną? Nie mam pojęcia. Nie zmieniłem Lee. Lee zostawiłem. Ingasona nie dam. Po mistrzostwie. Nie no, mamy tyle samo punktów co Kopenhaga. I ostatnia kolejka przed... Jezu, my gramy z Bradby. Ajajajaj, ależ se to zrąbaliśmy. To, patrzcie, jaka to jest fatalna runda. 4 porażki. 4 porażki. No gorzej się chyba nie da. 4 porażki. Ile razy to jeszcze powtórzysz, nie wiem. Ale na Bradby musimy wejść tak skoncentrowani. Ale boję się tego meczu tak, że no nie wygramy tego mistrzostwa, że tak spieprzyliśmy sprawę. No Kopenhaga nie może wygrać. Kopenhaga musi przegrać, a my musimy wygrać.
Thanks for joining us, guys. We'll start questions now.
Jesteśmy gotowi. Ale sobie zepsuliśmy końcówkę tą sezonu. Ten mistrzowski sezon, mistrzowska faza jest beznadziejna w naszym wykonaniu. Dwa razy przegraliśmy z Kopenhagą, dwa razy z tym OE, coś tam. No i po mistrzostwie. No chyba, że Kopenhaga przegrała. Chyba, że Kopenhaga przegrała, ale nie sądzę, żeby Kopenhaga przegrała.
Kia Pitolo, oni zremisowali. No nie. Przegrywałem mistrzostwo bilansem bramkowym. No nie, no nie. W ruchu Chorzów mi się poszczęściło, tutaj nie. Przegrywamy mistrzostwo Danii. Po fazie zasadniczej mieliśmy 7 punktów więcej, a tu Kopenhaga miała aż 11 punktów mniej niż my. Więc zobaczcie, jaką mieli kapitalną fazę play-off w grupie mistrzowskiej. <clears throat> Ale w ostatnim meczu wystarczyło wygrać. Wystarczyło wygrać. A zremisowaliśmy z Brøndby. Kopenhaga grała z AGV. No i nie zdobyliśmy mistrzostwa. Jesteśmy sobie sami winni. No bo niestety nic nie wygraliśmy w tym sezonie. Straciliśmy mistrzostwo na ostatnich kolejce. W ostatniej kolejce ogólnie. Dobra, jak te statystyki? Andersen najwięcej zagrał meczy. Martinez Emilianus świetny SPD. Olson również fajnie dał radę. Ingason, Lee, Van Hom. No trochę rozczarowanie dla mnie. Ja będę szukał nowego środkowego obrońcy. Paulino raczej lewy obrońca będzie zmuszony nowy. Maroni dał radę. Brichinsen kapitalny moim zdaniem sezon. Sorensen spoko. Leopold się rozgrywał. Bergvall pomału się rozwija. Medina rozczarowanie. Gola strzelił w debiucie i tyle. Rodriguez doznał kontuzji, a do tej pory grał kapitalnie. Gikowicz średnio. Slotsager słabiutko. Cho mało grał, ale 6 goli strzelił. Osorio też mało grał. No i reszta piłkarzy taka, wiecie, Obando na wypożyczeniu 2 się rozwinął, Ponce 2. Brumado na pewno odejdzie, tak samo jak ten Edward. I Gartman również myślę, że odejdzie. A ci piłkarze kompletnie nie zagrali. Niektórzy zostaną wypożyczeni z tych juniorów. Co wam mogę powiedzieć na temat tego sezonu? Duże bardzo rozczarowanie. Nie wiem, czy mnie zwolnią. W następnym sezonie postaram się wygrać. Nie zagramy w eliminacjach Ligi Mistrzów, ale będziemy grali w eliminacjach do europejskich pucharów. Bo w ogóle nic tutaj nie spełniłem. Będę się starał wygrać europejskie puchary. Nieważne jakie to będzie. Moim celem jest wygrać duńską drużyną europejskie puchary. A potem, wiecie, jak wygramy ligę, to fajnie będzie. Ale cel jest wygrać ligę na pewno i europejskie puchary, bo jeszcze nigdy drużyna z Danii nie wygrała europejskich pucharów. No chyba że mnie zwolnią. Bo to też może być. Zaraz się okaże. Ale dadzą mi drugą szansę. Jeśli tak, to tak jak wam mówiłem, będę chciał budować zespół będę chciał budować zespół z piłkarzy ze Skandynawii i z Ameryki Południowej, Północnej, w ogóle z Ameryk.
No szkoda, naprawdę rozczarowanie, bo mistrzostwo było na wyciągnięcie ręki. Ale chyba mnie nie zwolnią. Chyba nie, chyba dadzą mi jeszcze szansę. Więc widzimy się w drugim sezonie. Miejmy nadzieję, że o wiele lepszym niż ten. Choć no tutaj, jakbyśmy wygrali w ostatniej kolejce, to byśmy zapomnieli o tym sezonie, że walczyliśmy do ostatniej kolejki, prawie straciliśmy mistrzostwo. Myślę, żebyśmy o tym zapomnieli, ale przez to, że stało się jak się stało, to niestety wyszło jak wyszło. Co wam mogę powiedzieć? Będzie chyba koniec, już chyba czerwiec. A i co wam mogę powiedzieć? Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Chyba mnie nie zwolnią, zaraz zobaczymy. Ja już wam dziękuję, jeszcze nie skończyłem tego materiału nagrywać. Zakończ sezon. No i dobra, zasługuję na drugą szansę, więc widzimy się w następnym sezonie. Na razie!